Wszystko ma swój początek. I tak samo oczywiście jest w odniesieniu do sztuki zaginania papieru, sztuki zwanej origami. Większość z nas zabawę z zaginaniem papieru rozpoczynała od takiej popularnej, dziecinnej zabawy piekło, niebo. Na pewno to pamiętacie. I to jest takie przedszkole właśnie w tej trudnej sztuce zaginania papieru. I przy okazji umiejętność, którą będziemy później wielokrotnie stosowali, a mianowicie jak z prostokąta zrobić kwadrat. Żeby to było bardziej widoczne, to narysuję na dwóch bokach prostokąta czerwone linie, żeby było wyraźnie widać, o co chodzi, które krawędzie są najważniejsze. Zobaczcie, tu czerwono i tu czerwono. To jest takie przedszkole w zaginaniu papieru, więc czynności oczywiste dla starszych, już wprawionych, wcale takie nie są dla tych, którzy zaczynają. I teraz zobaczcie. Kartka jest prostokątna. Ten bok i ten bok zaznaczyłem na czerwono, bo teraz będzie pierwsze zagięcie, jakiego dokonujemy. Ten bok musi być położony na tym boku. Czerwona linia na czerwoną linię. I dokładnie teraz zobaczcie, robimy tak zwany żagiel. I teraz zanim zagniemy, to musimy te dwa boki ze sobą zgrać. I teraz jeszcze musimy pilnować tutaj tego wierzchołka. Ten czubek musi być na ostro. Dopiero jak to wszystko pasuje, tak delikatnie najpierw, pilnujemy, zobaczcie, ja cały czas prawą ręką przytrzymuję, żeby to się nie przesunęło. Czerwona linia leży na czerwonej linii. Dopiero teraz tak o, paluszkiem, zobaczcie, cały czas tutaj dociskam, robię ten żagiel. A tak właściwie to trójkąt prostokątny, ale to tak na marginesie. No i kolejne ważne spostrzeżenie. Jak papier zaginamy, to on jest taki nierówny, miejscami jest grubszy, miejscami jest chudszy, a chodzi o to, żeby krawędź zagięcia była ostra, jak brzytew, jak nóż, więc do tego celu po każdym zagięciu ja zaprasowuję liniałem. Oj, zobaczcie. I jest to pierwsze zagięcie. Teraz mam trapez prostokątny po tej stronie. Dwa boki równoległe i tutaj kąt prosty. Piękna wysokość trapezu, ale nie o tym. Ważniejsze jest to, że Tutaj powstał mi taki prostokąt, który on jest chwilowo mi zbędny. Więc teraz zrobię linię ołówkiem wzdłuż tego boku. Tej linii nie musicie robić, bo chodzi o to, że odginam to moje zagięcie po to, żeby wzdłuż tej narysowanej linii odciąć ten prostokąt, bo on jest zbędny. Po odcięciu tego prostokąta będzie właśnie piękny kwadrat. Powstanie piękny kwadrat. Można było odcinać, mając tą kartkę tak zagiętą. Wtedy ucinamy tutaj wzdłuż tego boku. Dokładniej udaje się dokładnie odciąć, jeżeli dorysujemy tą linię na początku, zanim pewne rzeczy wejdą wam w krew, to możemy się wspomagać liniami. No i zobaczcie. Był prostokąt, jest kwadrat. No i w tym kwadracie powstała taka linia zgięcia. A w ogóle miałem powiedzieć, że demonstruję, jak zrobić tą zabawę piekło-niebo na prośbę Pawła, który dzisiaj pierwszy raz w życiu złożył sam własnoręcznie to piekło-niebo. Wyszło mu bardzo ładnie, ale nie do końca jeszcze był zadowolony ze swojej pracy i poprosił o to, żeby taki filmik zrobić, żeby mógł w domu spróbować jeszcze raz i poprawić, i chce poprawić swoją, swoje umiejętności. Ok, także na wniosek Pawła pokazuję, jak to zrobić. Ja tutaj gadam, a już narysowałem drugą linię. Zobaczcie, jedna linia to było tak, to było tak wszystko. Było na czerwono, były dwie krawędzie, które zagiąłem. Tak, to był pierwszy krok. Odciąłem ten dolny prostokąt i powstała mi jedna linia zgięcia. Dorysowałem drugą. Od kąta do kąta, od wierzchołka do wierzchołka, ta linia, która przebiega przez kwadrat, się nazywa przekątna. To jest przekątna, więc zagiąłem wzdłuż jednej przekątnej. W kwadracie są dwie przekątne, bo jeszcze mogę te dwa wierzchołki, te dwa kąty połączyć. No to zaginam znowu starannie. Zobaczcie, jak to się robi. Najpierw zgrywam wierzchołki, tutaj te narożniki, o, jak już one są zgrane, to je przytrzymuję jeden na drugim i teraz jadę przez, po tej linii, palcem przesuwam, o, i złapałem już tutaj taki moment. I teraz delikatnie na lewo i na prawo. Rozjeżdżam w jedną, rozjeżdżam w drugą, no i otrzymałem drugą przekątną. Te linie, które narysowałem, mam już też zgięcia wzdłuż tych linii.
Starsi już wiedzą, młodsi, którzy zaczynają, nie mają prawa tego wiedzieć. Słuchajcie, papier opiera się zagiąłem, ale on się podnosi. Widzicie, jest taka naturalna sprężystość papieru, więc ja zawsze zachęcam wszystkich, żeby po zagięciu, żeby wyprostowali i przegięli w drugą stronę. Ta sama linia zgięcia, tylko odwracamy kartkę o sto osiemdziesiąt stopni w drugą stronę. I też warto zaprasować. To jest takie utrwalenie linii. I teraz tą drugą przekątną też przeginam w drugą stronę. Było w jedną, jest w drugą. I też zaprasujemy. Jeżeli zrobimy zagięcie, wyprostujemy i w drugą stronę przeginamy na jednej przekątnej, na drugiej przekątnej, to te, to te zagięcia już są mocno tak zaznaczone. Czyli mam kwadrat, mam zagięcia wzdłuż przekątnych. No i ciekawa historia, te dwie przekątne przecinają się tutaj w takim jednym punkcie. Ten punkt przecięcia się to jest taki środek, środek tego kwadratu. I teraz zobaczcie. Kwadrat ma cztery wierzchołki. To są te narożniki takie. O, gdyby ktoś nie znał pojęcia wierzchołek, te narożniki takie, te rożki. To są cztery wierzchołki. Postawiłem w tych wierzchołkach niebieski punkt i teraz kolejna czynność. Każdy z tych niebieskich punktów, wierzchołków przykładam dokładnie do środka, do środka do tego czerwonego punktu. I jeszcze dbam o to, żeby ta przekątna pokrywała się z tą przekątną tutaj zagiętą. One muszą być w jednej linii. Widzicie, ta przekątna, ona musi się pokrywać z tą dłuższą przekątną. No i zobaczcie, jeden narożnik już wgiąłem do środka. Powtarzam z każdym narożnikiem tak samo. Z drugiej strony znowu. Wierzchołek niebieski do czerwonego punktu. I tutaj zagięcie. I zaprasowanko. Oczywiście zauważycie, już pewnie zauważyliście, że powstaje nam koperta. Taka koperta. Koperta, która umiera śmiercią naturalną, bo już teraz nikt listów nie pisze prawie. Być może jeszcze gdzieś tam w szufladzie u Was leży. No i ostatni wierzchołek. Ostatni punkt niebieski do punktu czerwonego. Przykładam. I zaprasuję. Piękna koperta. Ja chłopakom dzisiaj na zajęciach mówiłem, że jeżeli jest dobrze zagięte, to ten papier wysoko nie odstaje. Można przełożyć na drugą stronę i po drugiej stronie jeszcze też zaprasować. Dzisiaj również oprócz Pawła pracował drugi Paweł, Filip pracował i Bolek pracował. Cała czwórka świetnie sobie poradziła.
Z właśnie z tym, co ja teraz tutaj dla Was robię. Jest koperta i zobaczcie, jest tak zgięte, że leży na płasko. Przewracam na drugą stronę, gdzie jest jednolita powierzchnia i znowu powtarzam zagięcia. Patrzcie, znowu te cztery wierzchołki kwadratu będę przykładał do środka, do tego punktu, który był centralnie w środku umieszczony i znowu troszczę się o to, aby ten fragment przekątnej zgrywał się z tą całą długą przekątną. Teraz papier już jest tutaj podwójny, więc stawia troszeczkę większy opór, dlatego zaprasowanie linijką bardzo się przydaje. I znowu z drugiej strony, znowu wierzchołek do środka. Staram się pilnować, żeby się zgrywały krawędzie, żeby do siebie przylegały ładnie. Mam drugi wierzchołek wgięty. Jadę z kolejnym. Jest kolejny, przedostatni, trzeci już. I prasowanko. I ostatni wierzchołek. I mam już kompletną kopertę. Koperta jest kompletna. O tak. Jeszcze widzicie, odstaje. Jeszcze papier stawia opór. Ma prawo. Ale mamy narzędzie, które pozwoli doprasować, żeby się nie odginał. Już jest coraz lepiej, widzicie, już ładnie. Jeszcze na drugą stronę. I docisnąć, i docisnąć, doprasować. O, już tak, jak trzeba. No i właściwie to już prawie wszystko. Dokonać teraz tylko musimy takiego drobnego kolorowania. E, mamy cztery trójkąty. Cztery trójkąty. Te linie, które tutaj się utworzyły, to są wysokości tych trójkątów. I teraz zabawa jeszcze polega na tym, że trzeba pokolorować te, które leżą naprzeciwko siebie. Zapiszę literkę C, bo te będę malował na czerwono. Skoro ma być piekło i niebo, piekło zrobimy sobie czerwone, a niebo niebieskie. Nie mam błękitnego koloru, więc będzie takie troszeczkę ciemniejsze niebo, takie jak mamy tej wiosny niebo. No i teraz to pokoloruję.
Po pomalowaniu zostały nam jeszcze do wykonania dwa zagięcia. Zginam ten kwadrat na pół. Pierwsze zgięcie jest takie, że te dwa trójkąty niebieskie zginam na pół, czerwone zostają całe. O, zginam na połowę i po zgięciu widać taki prostokąt dwukwadratowy, biały prostokąt dwukwadratowy. Zaprasować. Otwieram to. I teraz powtarzam czynność, tylko tym razem trójkąty czerwone zaginam na pół, a niebieskie są całe. O, i znowu powstanie mi prostokąt, taki jak przed chwilą. Biały prostokąt dwukwadratowy. I też te krawędzie trzeba doprasować, poprawić. No i teraz jest właściwie koniec zabawy. Bo teraz tylko trzeba tak. Tutaj, zobaczcie, po tej stronie, jak się odwróci, to można odgiąć. Takie kieszonki powstają. Jak poodginam, o, tu można palcem do samego końca. Paluszkiem do samego końca dopchnąć. I teraz kciuk i palec wskazujący wkładam do środka prawej ręki i kciuk i palec wskazujący lewej ręki. I o, i powstało coś, co się nazywa piekło-niebo, widzicie? Tak jest piekło, niebo, piekło, niebo. To wygląda jak pisklak, który otwiera dziób, czeka, aż mu rodzice przynos-, przyniosą jakiegoś owada do zjedzenia. O. I co ciekawego się dzieje? Tutaj na niebiesko, jak jest otwarte w ten sposób, to słychać piosenkę Stairway to Heaven, schody do nieba. A jak jest na czerwono, to Highway to Hell, autostrada do piekła. Piekło, niebo, piekło, niebo, piekło, niebo. No, życzę Wam udanej zabawy. To jest pierwsza rzecz, którą można samodzielnie złożyć. I to najprostsza rzecz. Dwa zagięcia na kopertę, później w kieszonki paluszki i zobaczcie, coś takiego powstaje. Powodzenia!